Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie realizuje program Aktywny Samorząd, którego celem jest wspieranie osób niepełnosprawnych.
Program Aktywny Samorząd zakłada likwidację barier utrudniających aktywizację społeczną i zawodową osób niepełnosprawnych, jak również pomoc w uzyskaniu wykształcenia na poziomie wyższym. Program skierowany jest do osób niepełnosprawnych ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności. Są to osoby w wieku aktywności zawodowej. Program zakłada likwidację barier transportowych, likwidację barier w dostępie do uczestniczenia w społeczeństwie informacyjnym, likwidację barier w poruszaniu się, jak również pomoc w utrzymaniu aktywności zawodowej poprzez zapewnienie opieki osobie zależnej. Jeżeli chodzi tutaj o pomoc w utrzymaniu aktywności zawodowej i zapewnieniu opieki osobie zależnej, osoba niepełnosprawna ma możliwość uzyskania dofinansowania do żłobka czy przedszkola dla dziecka. Osoby niepełnosprawne mają możliwość uzyskania dofinansowania do pomocy w zakupie i montażu oprzyrządowania do posiadanego samochodu, jak również w uzyskaniu prawa jazdy. W ramach pomocy w likwidacji barier w dostępie do uczestniczenia w społeczeństwie informacyjnym osoby niepełnosprawne uzyskają wsparcie w zakupie sprzętu elektronicznego i oprogramowania do tego sprzętu, jak również utrzymaniu sprawności tego sprzętu. W ramach likwidacji barier w poruszaniu się osoby niepełnosprawne uzyskają dofinansowanie w zakupie wózka inwalidzkiego o napędzie elektrycznym, skutera inwalidzkiego o napędzie elektrycznym, jak również w zakupie protezy kończyny zawierającej nowoczesne rozwiązania techniczne. W ramach modułu drugiego osoby niepełnosprawne mają możliwość uzyskania dofinansowania do kształcenia na poziomie wyższym. Jedna osoba niepełnosprawna ma możliwość uzyskania w całym programie dofinansowania do kształcenia 20 semestrów studiów. Osoby niepełnosprawne ze znacznym i umiarkowanym stopniem niepełnosprawności mają możliwość uzyskania dofinansowania doczesnego oraz kosztów dojazdu, jeżeli studiują poza miejscem zamieszkania. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie realizuje ten program już 11 rok. W przeciągu 10 lat osoby niepełnosprawne uzyskały dofinansowanie łącznie w wysokości ponad 3 200 000 złotych. W roku 2021 Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie wypłaciło dofinansowanie na kwotę ponad 595 tysięcy złotych. Z wsparcia skorzystało 65 osób w ramach modułu drugiego, czyli dofinansowania do podjęcia kształcenia na poziomie wyższym oraz 50 osób w ramach modułu pierwszego. W bieżącym roku złożyliśmy wystąpienie również na kwotę prawie 600 tysięcy złotych Od 1 marca wpłynęło już 26 wniosków na dofinansowanie w ramach modułu drugiego oraz 13 wniosków na dofinansowanie w ramach modułu pierwszego.
W Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie realizowane są również i inne projekty wspierające osoby niepełnosprawne.
W poprzednim roku Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie realizowało program Opieka Wytchnieniowa. Był to program skierowany do opiekunów osób niepełnosprawnych. Program ten realizowany był po raz pierwszy i po raz pierwszy opiekunowie osób niepełnosprawnych mieli możliwość uzyskania specjalistycznego poradnictwa, między innymi w zakresie pomocy psychologicznej, pomocy terapeutycznej, nauki pielęgnacji, dietetyki, rehabilitacji. Z programu skorzystały 24 osoby. Było to 14 opiekunów osób dorosłych oraz 10 opiekunów dzieci. W bieżącym roku Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie przystąpiło do realizacji programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej. W ramach tego programu przewidujemy wsparcie dla 30 osób niepełnosprawnych, dla 16 dzieci oraz 14 osób dorosłych. W ramach programu osoby niepełnosprawne będą miały możliwość uzyskania wsparcia w codziennym funkcjonowaniu. Zatrudnieni będą asystenci osób niepełnosprawnych. Tutaj istotne jest to, że osoby niepełnosprawne mogą wskazać tych asystentów, z tym, że nie mogą to być osoby spokrewnione z tymi osobami. Możliwe jest również uzyskanie wsparcia asystenta, gdzie wskazuje tego asystenta Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie. Pomoc asystentów polega na pomocy w czynnościach codziennych, w prowadzeniu gospodarstwa domowego, w zakupach codziennych, pomocy w wizytach lekarskich, jak również nawet wyjściu do kina, teatru czy w codziennych spacerach. Wnioski na asystenta osobistego osoby niepełnosprawnej osoby niepełnosprawne mogą składać w terminie do 15 kwietnia 2022 roku. Jeżeli chodzi o szczegóły, zapraszamy do Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Łukowie, gdzie osoby będą mogły uzyskać szczegółowe informacje.
Program Aktywny Samorząd realizowany przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie jest koordynowany przez Powiat Łukowski, a finansowany ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.